Dzień dobry, chciałabym Wam opowiedzieć o płaszczu, który jest dostępny w moim sklepie. Płaszcz jednorzędowy, zapinany na guziki z dodatkowym paskiem. Płaszcz wykonany jest z tkaniny stuprocentowej alpaki. Zresztą tkanina jest niesamowicie szlachetna i w ogóle bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o sam kolor, bo to jest taki kolor groszkowy. Oczywiście wykończony dodatkową podszewką, dzięki czemu trzyma fason. Podszewka 100% wiskoza. Długość płaszcza 116 cm. Jeżeli chodzi o możliwość skrócenia bądź zaoferowania innego rozmiaru, to też nie ma problemu. Wystarczy się tylko ze mną skontaktować i taki płaszcz mogę wykonać. Zobaczcie, jaka piękna, jaka ta tkanina jest niesamowita. Bardzo, bardzo szlachetna. Tak jak powiedziałam, to jest 100% alpaka, więc forma również bardzo klasyczna, bardzo elegancki płaszcz. Również możemy nosić na co dzień do jeansów, w zależności od naszych upodobań. Na pewno sprawdzi się na wiele sezonów. Serdecznie zapraszam. Jeszcze raz zobaczcie ten płaszcz. I zapraszam do kontaktu. Dzień dobry, chciałabym Wam opowiedzieć o płaszczu, który jest dostępny w moim sklepie. Płaszcz jednorzędowy, zapinany na guziki z dodatkowym paskiem. Płaszcz wykonany jest z tkaniny stuprocentowej alpaki. Zresztą tkanina jest niesamowicie szlachetna i w ogóle bardzo ciekawa, jeżeli chodzi o sam kolor, bo to jest taki kolor groszkowy. Oczywiście wykończony dodatkową podszewką, dzięki czemu trzyma fason. Podszewka 100% wiskoza. Długość płaszcza 116 cm. Jeżeli chodzi o możliwość skrócenia bądź zaoferowania innego rozmiaru, to też nie ma problemu. Wystarczy się tylko ze mną skontaktować i taki płaszcz mogę wykonać.
Zobaczcie, jaka piękna, jaka ta tkanina jest niesamowita. Bardzo, bardzo szlachetna. Tak jak powiedziałam, to jest 100% alpaka, więc forma również bardzo klasyczna, bardzo elegancki płaszcz. Również możemy nosić na co dzień do jeansów, w zależności od naszych upodobań. Na pewno sprawdzi się na wiele sezonów. Serdecznie zapraszam. Jeszcze raz zobaczcie ten płaszcz. I zapraszam do kontaktu.